Taki widok już chyba nikogo nie dziwi. Polska żywność na półkach sklepowych w Anglii. Bez takich sklepów, barów, restauracji czy półek z polską żywnością w marketach większość z Polaków nie wyobraża sobie życia na wyspach. W końcu dzięki takim miejscom do ojczyzny jakoś bliżej, bo przecież można w nich poczuć i przypomnieć sobie dosłownie smak Polski. Tego smaku coraz częściej też próbują sami Brytyjczycy.
Uh, we love Polish food. Polish food is fantastic. Uh, love it.
Because I like it.
Polskich specjałów nie muszą szukać daleko, bo miejsc, w których można znaleźć produkty znad Wisły, cały czas w Anglii przybywa. Rośnie tym samym liczba sprowadzanej z Polski żywności. W dwa tysiące siódmym roku tylko jedna z dużych sieci supermarketów sprowadziła z Polski do Wielkiej Brytanii i Irlandii produkty o wartości ponad pięciuset milionów złotych. Brytyjskie urzędy szacują, że w sumie w ubiegłym roku z Polski na wyspy trafiła żywność warta trzy miliardy funtów. Jest to o trzydzieści pięć procent więcej niż w roku dwa tysiące szóstym.
Coraz większa os- ilość osób, to są przedstawiciele głównie małych sklepów, delikatesów, Brytyjczyków, Hindusów, zwraca się do Izby Handlowej w Warszawie z prośbą o udostępnienie danych na temat, w jaki sposób można żywność sprowadzać z Polski. Polacy przyjaźnią się z Brytyjczykami. Ten krąg kulinarny, czy powiedzmy sobie zaangażowanie się Polaków, jeśli chodzi o przyjaźnie, spotkania towarzyskie, nabiera rozpędu również. Pozycja produktów żywnościowych, jeśli chodzi o czy zapraszanie znajomych, czy wspólne wędrówki do pubów, czy polskich restauracji, też nabiera tempa. W związku z tym tutaj jakby produkty polskie są bezpośrednio promowane przez Polaków.
Polaków promujących i zapraszających Anglików na przykład do takich miejsc jest coraz więcej, potwierdza Alicja Bojarska, od kilku lat współwłaścicielka polskiej restauracji w Londynie.
Przychodzą tutaj z polskimi przyjaciółmi, z polskimi dziewczynami, z polskimi chłopakami, z ludźmi, z którymi razem pracują.
Ale jak dodaje Alicja Bojarska, przekonać Anglika do polskiego jedzenia nie jest tak łatwo.
Anglicy są bardzo tradycyjni i no, przekonani są już do azjatyckiego jedzenia, więc taki Anglik z ulicy raczej nie wejdzie do polskiej restauracji, bo ciągle dla niego to jest jakieś tam egzotyczne w sumie jedzenie.
Na wszelki wypadek więc pomocą i radą służą media. To artykuł w jednym z ostatnich wydań The London Paper poświęcony polskiej restauracji. Jeszcze więcej o polskich restauracjach, ich lokalizacji i daniach w nich serwowanych można znaleźć w internecie. Nie brakuje tu opinii i ocen klientów, którzy już spróbowali, zarówno tych mniej, jak i bardziej do polskich specjałów przekonanych. Ci ostatni, a więc już przekonani, zwykle wybierają.
Polish sausage and the pierogies and the pickles and uh, the red cabbage.
Pickles.
Bigos, na przykład w czasie lunchu serwujemy kanapki i zupy.
Jednak to, po co równie często sięgają Brytyjczycy, to także chleb. Oczywiście polski.
I love the bread.
Chleb, bread, some bread.
Bread.
Bread, good bread.
Takie chleby wypiekane są w polskich piekarniach, jak ta położona w zachodnim Londynie. Brytyjczycy polski chleb coraz częściej kupują i równie często go chwalą, przyznają pracownicy piekarni.
Mamy sygnały od, od brytyjskich naszych klientów, że, że robimy coś fajnego, że, że to jest fajna rzecz i yy, bardzo chwalą nasze produkty, które, których nie spożywali od około trzydziestu lat.
Co zatem przemawia o wyższości polskiego chleba nad brytyjskim? Znawcy tematu nie mają wątpliwości.
Smak chleba polskiego różni się ze smakiem chleba angielskiego tym, że no, polski chleb jest naturalnym składnikiem.
Ale nie oszukujmy się, wiadomo przecież, że nie samym chlebem żyje zarówno Polak, jak i Anglik.
Uh, Żywiec? Dwa Żywiec.
Jak słychać, kiedy trzeba, nawet wymowa polskiego rzet to dla obcokrajowca bułka z masłem. Ale tak już bardziej poważnie, alkohol, głównie piwo, to jeden z głównych produktów sprowadzanych z Polski. Specjaliści szacują, że w tym roku na brytyjski rynek może trafić nawet o pięćdziesiąt procent więcej polskiej żywności niż w roku ubiegłym. Nic dodać, nic ująć. No może poza małym życzeniem smacznego. Po polskim hydrauliku, budowlańcu, lekarzu czy polskiej kelnerce brytyjski rynek zaczęło podbijać także polskie jedzenie. O ile w przypadku tych pierwszych opinie o samej obecności i zasadności tej obecności, a także o jakości polskiej konkurencji są wśród Anglików podzielone, o tyle o polskie jedzenie powinniśmy być raczej spokojni. W końcu, jeśli tak dalej pójdzie i jeśli damy wiarę polskiemu przysłowiu, w myśl którego to przez żołądek do serca, droga do podbicia tego drugiego wcale nie jest tak odległa. Londyn, Arkadiusz Andrzejewski, T V P L dwadzieścia cztery.